Ale że ja znowu zostałem strollowany przez własnych widzów, no wiecie wy co, wstydźcie wy się! Moi drodzy, w ostatnim odcinku mówiłem wam, że żeby odblokować cutscenkę, trzeba przejść pięć różnych trybów, a to gówno prawda, po prostu jakiś widz mnie strollował, bo trzeba przejść jeden tryb tylko na poziomie very hard, co oznacza plus minus tyle, że najprawdopodobniej wszystkiego tego nie zrobimy, aczkolwiek jedno postaram się przejść dzisiaj na pewno, a resztę sobie po prostu obejrzymy na YouTube. Mam nadzieję, widzowie, że to nie jest dla was jakiś wielki problem, aczkolwiek jutro z rana wyjeżdżam, a muszę jeszcze nagrać cztery filmy na zapas, jak mnie nie będzie, więc no, musicie zrozumieć, że jakby, no niestety nie jestem sobie w stanie pozwolić, żeby przytryhardować i posiedzieć piętnaście godzin, żeby przejść te wszystkie levele na very hard. Moi drodzy, jak jesteście nowi na tym kanale, zachęcam bardzo gorąco do subskrypcji, zostawienia łapki w górę, a my sobie spróbujemy dzisiaj, co my sobie spróbujemy dzisiaj? Spróbujemy sobie dzisiaj jakiś, kurde, tryb, tak? Chyba. Funtime Frenzy, poziom very hard, no i zobaczmy, jaką cutscenkę tutaj będziemy mogli odblokować. Powiem szczerze, że, że nie wiem, czego za bardzo się spodziewać. Poza tym, że trzeba... Trzeba słuchać cały czas, to L O L. To ile tu się dzieje rzeczy na ekranie. Okej, czekajcie, w ogóle mogę to pisać? jeden dziewięć osiem trzy. Nie. Czekajcie, i jeszcze Foxy, nie? Wiedziałem, że zapomniałem o Foxym! Dobra, po wstępnych zastanowieniach ogarnąłem, że tutaj Foxy jest na poziomie dwadzieścia, a tutaj jest na poziomie pięć, więc z dwojga złego wydaje mi się, że możemy sobie zagrać w ten sposób. I zobaczmy, spróbujmy to przejść. Tutaj mechanika jest dosyć prosta, też nie musimy żadnego L O L wpisywać. No i co? On jest tutaj. Oj. No i... Co jest? Już nie miałem tlenu, nie? Co tu się dzieje? Ja nie wiem, co jest grane, ty! Mam oksygen trzynaście procent. Nieźle. Okej, cisza. Ja nie mogę, ty, co jest tutaj grane? Dajcie mi ten tlen! Yy, nie! Dobra. Nie mogę panikować, nie mogę panikować, nie mogę panikować. Panika to jest najgorsze, co w tym się... Tu jest. Na razie chilling. Mamy już tlen powoli. Bez sensu! Jezu, ciężko! Ciężko, Jezu, to trzeba wszystko perfekcyjnie klikać. Ej, ale powiem tak, jest to na pewno łatwiej do zrobienia niż FNAF jeden i FNAF dwa, bo tutaj są przyciski na klawiaturze, więc spróbujemy jeszcze chwilę. Zaczynasz tutaj, jest git.
Ja nie mogę, ile tu się rzeczy dzieje naraz. Co jest grane? Na luzaku. Tutaj. Zajebiście. Tutaj jest teraz. Za dużo was. Tutaj jest, nie? Zajebiście. Tu jest teraz. Zgadza się. Tutaj. Damy radę. Nie jest to najtrudniejsze. Tu jest. No dawaj, Freddy, dawaj. Tutaj. Tutaj, git, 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 ta surprise. To będzie... Ja pierdzielę, no wszystkiego... Za dużo, za dużo naraz. Tutaj. Na luzaku, na luzaku. Tu jest typ. Klik. Tutaj. Come on, come on, come on. Kurwa! No co za bezsens to jest! Ajajaj, nie mogę myszką tego robić, tylko S muszę. Muszę się nauczyć klikać S cały czas. Ale jesteśmy blisko, jesteśmy blisko. To jest mechanika do wy, wy, wyczucia. Hello, jest tutaj. Co tu się dzieje? Tu jest. Jezu, no ile was tu jest? dwadzieścia procent tlenu było. Dajcie tlenu troszkę więcej, nic nie widzę. A, no, no nie wytrzymam, no surprise tam była. Aj. Ej, ciężkie, ciężkie, ten jędu jest ciężki, bo on tlen jakoś zabiera nieporównywalnie szybko. Ale dobra, to jest na pewno chyba, wydaje mi się, jeden z łatwiejszych. Nie! Czy on mnie wyskoczy mi, czy nie? Tu jest. Nie wiem, czy tu, tu mi skoczy? Tu jest. Tu jest teraz, czy jest po lewej? Dobra, to muszę, musiałem wiedzieć tylko. Prawe. Na chillu. Muszę... Jest na prawo. Na chillu. Teraz jest po prawej. Na nos klikamy, git. Po lewej. Nie! Był tam.
Nie, wyskoczy mi, no nie! <laughs> Dobra, czekajcie, spróbujmy co innego. Ty, jestem ciekawy, jak wygląda jeszcze dwadzieścia, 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 dwadzieścia i no wiecie, o co chodzi na very hard. Jeszcze sobie to odpalmy. To może być ciekawe, actually. <laughs> Dobra. Aha! Co ja tu mam zrobić? Okej! Dobra, moi drodzy, ja się nawet nie łudzę, że ja to przejdę. <laughs> Ja nie wiem, co tam się dzieje, co jest? O, ja dupsę, czekajcie. Dobra, spróbujmy to. Tutaj ten dyp jest na piątce, nie na dwudziestce, to może będzie łatwiej. Dobra, jest po lewej. jeden dziewięć osiem trzy, jeden dziewięć osiem siedem, no nic nie działa. Jest po prawej. Po prawej. Co? Tu jest, czy jest po prawej? Git. Tu, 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 ru. Po lewej. L O L. Po prawej. Po lewej. Na chillu. Po prawej. Na luzaku. Foxy zaraz. L O L. I on teraz jest po prawej, git. L O L, lewe zamykamy, tu patrzymy. Git, Jezu, ile rzeczy naraz. Here I come. Nie wiem, gdzie on jest znowu. Po lewej. L O L. Patrzymy na Foxy'ego. Po prawej. L O L. Po lewej. Po lewej dalej. Po prawej. Po prawej, po prawej. Dobra, na chillu. Po lewej. Po, po lewej. Git.
Dobra, git. O Jezu, nie wiem które. Po lewej, po lewej jest, dobra. Druga jem, damy radę. L O L. Na chillu. Po prawej. Trzecia jem. Ty, uda się to może. L O L. Po lewej. Po prawej. Trzeba cały czas kontrolować, gdzie jest Freddy i będzie git. Po lewej. Prawa, prawa, prawa. Wal. Dzięki. Po lewej jest teraz. I Foxy zaraz, nie? Puknij, pyk. Jest git. Czwarta w nocy trzydzieści procent. Z prawej. Git. Po lewej tam. dwadzieścia sześć procent może zabraknąć troszkę. Dobra, trudno. L O L. Tu. Come on, come on, come on, come on! Po lewej. dwadzieścia procent. No. Nie wiedziałem, które musiałem, tak? Jest z lewej. Na pewno jest z lewej? Tak. Jest z lewej. Na chillu. Po prawej. Piąta. Come on! Po lewej. Po lewej cały czas. sześć procent. Po lewej, po prawej, po prawej trzy procent. Proszę! Nie możesz mi tak robić. Nie, i Foxy! Nie! Nie! Ona była tu w ogóle? Y? Y? Przecież jej to nie było nawet, co jest? Dobra, moi drodzy, tak jak mówiłem, odpaliłem sobie na YouTube'ku jakiś film z wszystkie cutscenki z customowych nocy. No i zobaczmy, co by nas tutaj czekało, jakby mi się udało to przejść.
Bądź, moi drodzy, tak jak mówiłem kiedyś, nie wykluczam, że jeszcze kiedyś wrócimy do tych trudniejszych nocy i w jedynce, i w dwójce, i trójce, i czwórce, i piątce, tylko że na streamach, co nie? I na streamach po prostu będziemy się uczyć jakby przechodzić to wszystko, te trudniejsze noce, a póki co odcinkowo po prostu będzie fajny gameplay. Oglądajmy. Dobra, czekajcie. Biorąc pod uwagę, że moja teoria jest plus minus jako tako, może nie stuprocentowo trafna, ale plus minus jestem blisko, no to czy to jest jakby ten cały William? Czy to jest, no bo jakby ma podobnie wygląda, nie? Plus fioletowy ten. Zobaczmy. Nie wiem, macha mu, machają mu ziomki, które wyglądają tak samo. Całkiem to creepy. Co dalej? I co? Czekaj, nie kumam. Totalnie nic mi na razie, nic taka scenka nie mówi. Dlaczego ona się jakby zapętla? Tylko z inną muzyczką chyba. What the hell? Nie rozumiem. Co ona k***a przedstawia? Że co, że idzie se... No nie, nie rozumiem, że co, idzie sobie Afton i co, jest szczęśliwy? No nie, nie rozumiem. Jakby... Totalnie nie kumam. Totalnie nie kumam. Jaki to ma... O, czek, patrz. Tu już nie wszyscy się śmieją. O, o, o. Maybe... Patrzcie! Okej, czy to jest różnica? Tutaj są wszyscy szczęśliwi, a tutaj już nie. Ale to jest jedyna różnica. Aha, i on też tutaj mu się zmienia, patrzcie. Kolorki mu się zmieniają, czy... Czekajcie. Patrzcie, tu już jest jeden wesoły, dwóch takich, no... Drugi wesoły. No zobaczcie, i tutaj też jakby mina, twarz mu się zmienia jakoś, nie? To dopiero połowa. I co, to będzie cały czas ta sama minigierka i będą się zmieniać tylko... Patrzcie! I on teraz idzie jak jakiś zombiak. Że normalnie, zobaczcie, jak już wygląda, nie? No jak jakiś totalnie, no. I tu już wszyscy... Już żaden się nie uśmiecha. Co jest? Tu już się ludzie chowają? Dobra, pytanie mam. Mam dwie teorie wstępne. Pierwsza to jest, że to jest Purple Guy i nie wiem, co symbolizuje taka scenka. I moja druga teoria może być jeszcze taka, że jakby to przedstawia jakby naszą postać i jakby ten Ennard cały wszedł w nasze ciało i jakby on to, to pokazuje jakby przebieg, nie wiem, kilku dni z życia, jak on przejął, nie wiem, no to, to, to jedyne, co mi do głowy przychodzi, jak mam być szczery. No ale to bardziej Purple Guy'a przypomina, nie? Zaraz Garba jeszcze będzie miał coś. What the hell? No to już jest Purple Guy. Dobra, czyli to już nie jest Ennard, to już na sto procent jest Ennard, to wiemy, czy to jest Purple Guy. Moi drodzy, może to jest jakby... Ile tych cutscenek symbolizuje? Bo to jest... Ile jest cutscenek z tej gry? To jest jedna, tutaj jest druga, trzecia, czwarta, piąta, szósta, czyli jest ponad sześć. Kurde, nie wiem. Wydaje mi się, że jeżeli ta moja teoria na temat tego, że jakby on najpierw przeżył tragedię, żeby potem się zemścić, potem jeszcze mu coś odjebało, to wydaje mi się, że jakby to może być po prostu taki przegląd świata jego, że jakby kiedyś był szanowanym człowiekiem na ulicy, miał dwójkę czy tam trójkę dzieci, normalnie wszystko było w porządku, no i po prostu tą, te cutscenki mogą symbolizować, jak w upływie czasu na przykład on się zamieniał po prostu już w tego mordercę, nie? Już stracił, zatracił się totalnie w sobie, no i stał się totalnym psycholem, co nie? Ludzie, zobaczcie, już się tylko tutaj boją. No nie wiem, to jest moja teoria, moi drodzy. Dajcie mi znać, czy mam rację, czy nie mam racji. I co jest? O! Co teraz? <gasps> Co jest? Co? A może to jednak był ten Ennard? Nie wiem. Nie. No czemu on żyga? Ej, nie wiem. No choćbym to analizował na milion sposobów, jestem przekonany, że nie mam racji. Czemu on pluje oczami? No pluje chłop oczami jakimiś. Co jest? Nie rozumiem. You won't die? Co jest? I tutaj... O, nie rozumiem. Nie rozumiem. Nie rozumiem. I tutaj mi jeszcze montażysta, moi drodzy, podesłał coś takiego do przejrzenia. I tego jeszcze podobno nie było.
Father,
Ojcze?
it's me, Michael.
To ja, Michael?
I did it. I found it.
Czekajcie, czy na klawiaturze w... Tak, na klawiaturze w... Jak jechaliśmy windą, był napis Mike. Czyli jakby... Czy my we FNAFie graliśmy jego synem? Kur... Trzecim? Czekaj, co to jest za pojebana rodzina? Czekaj, czyli chcecie, chcecie mi powiedzieć, że jedno dziecko zostało zabite przez Fredbeara, drugie dziecko zostało zabite przez Baby, trzecie dziecko zabi- zostało zabite przez Ennarda, a sam ojciec jest psychopatą, <laughs> który zamorduje ludzi i jest Springtrapem. Fajna rodzina.
It was right where you said it would be. They were all there. They didn't recognize me at first, but then they thought I was you. <sighs> And I found her. I put her back together, just like you asked me to.
Co jest?
She's free now. But something is wrong with me. I should be dead, but I'm not. I've been living in shadows.
Co? Nie czaję.
There is only one thing left for me to do now.
Nic.
I'm going to come find you. I'm going to come find you.
Ja pier... Ja nie wiem. To jest tak skomplikowane wszystko.
No tutaj już wydaje mi się, że nie ma co gdybać, ponieważ z tego, co pisaliście we FNAFie następnym powinienem dowiedzieć się większość rzeczy, które aktualnie są moimi znakami zapytania. Także moi drodzy, ja już się FNAFa następnego doczekać nie mogę. Dziękuję wam pięknie za oglądanie tej serii z FNAFa Sister Location. Przepraszam, że była ona mniej angażująca z mojej strony i że mniej po prostu grałem i że szedłem troszeczkę na łatwiznę. No ale niestety sytuacja była taka, a nie inna, że po prostu miałem mniej czasu niż zazwyczaj, bo sporo rzeczy poza domem muszę robić, plus też ten wyjazd teraz. Także no, moi drodzy, dziękuję wam pięknie i co? Trzymajcie się i widzimy się już jutro. Pa, pa!